Kiedy cierpisz na takie chroniczne dolegliwości bólowe w odcinku szyjnym kręgosłupa, to możesz w warunkach domowych spróbować wykonać bardzo delikatną trakcję. Co to takiego jest trakcja? Trakcja to są takie ćwiczenia, których zadaniem jest stworzenie dekompresji, czyli odciążenie od siebie, odciągnięcie tych powierzchni stawowych poszczególnych kręgów, czyli stworzenie takiej przestrzeni, tak, żeby ten jeden kręg od drugiego dostał trochę takiej separacji. Trakcja w zasadzie jest bezpieczna. Są przeciwwskazania, takie jak na przykład złamania odcinka szyjnego, takie jak na przykład jakieś niewyrównane ciśnienie, nadciśnienie, czy problemy z tętnicami kręgowymi, albo niestabilność w odcinku szyjnym kręgosłupa. Ciąża potrafi być również przeciwwskazaniem. No niemniej jednak u większości ludzi jest to bardzo bezpieczne, pod warunkiem, że będziesz robić to w sposób bardzo delikatny. Taką trakcję można robić sobie w warunkach domowych, powiedzmy zacząć od 5 minut i skończyć gdzieś po 10 takich sesjach czy 15 na 15 minutach. No i tylko ważne, żeby odczucia były przyjemne. Nie może to być żadne uczucie bólu ani takiego silnego dyskomfortu. To musi być po prostu coś takiego, co da Ci ulgę i rozluźnienie. W trakcie trakcji powinno się prawidłowo oddychać, głęboko oddychać, najlepiej uruchomić sobie brzuch, przeponę, oddychać też żebrami, żeby one się rozchodziły na boki. W ten sposób, żeby dolne żebra były wbijane w kozetkę, czyli taki oddech całymi tymi dolnymi żebrami dookoła. Więc Twoim generalnie celem jest stworzenie tutaj, tak jak mówiłem, przestrzeni i w tym celu założymy sobie gumę oporową, która będzie wędrowała stąd do góry i lekko do przodu, czyli tak jakby wziąć głowę i podciągać ją lekko w tym kierunku, tak żeby tutaj powstała właśnie taka swoboda, taki luz. Tak więc dokładnie będzie wyglądało to w taki sposób, że tutaj i przez ucho wędruje guma i ta guma pociąga Cię w tym kierunku, w tym kierunku. O, tutaj do góry. W ten sposób. Hop. No, nasza głowa nam spadła, ale to nie szkodzi. Można też spróbować, moi drodzy, takich poduszek, które możecie sobie tanio kupić w różnych sklepach internetowych. Takie poduszki wyglądają w ten sposób i je się po prostu pompuje. Na końcu takiej poduszki macie wężyk. Zakładacie sobie to na szyję. Tutaj jest odpowiedni zaworek, więc bierzemy sobie to w ten sposób. Tu się to zapina, tutaj się pompuje i poduszka się unosi. Zwiększa się ten dystans. Tu zaworek jest chyba nie zamknięty.
Pompuje się, czy się nie pompuje? Czekajcie. Teraz jest blokada. Teraz się w ogóle nie pompuje. Teraz trzeba kuleczkę z powrotem wcisnąć w swoje miejsce. O! Czyli pompujecie sobie w taki sposób. Widzicie? I tutaj się ta poduszka podnosi. Tu powinno to być zapięte. Tak jak taki kołnierz trochę ortopedyczny, nie? I też możecie sobie w ten sposób posiedzieć chwilę i tą szyję w ten sposób odciążyć. To też będzie Wam być może przypominać, że trzeba trzymać barki w dół, bo to spycha barki do dołu, a wyciąga trochę szyję. Oczywiście zawsze takie usztywnianie nie może być stosowane zbyt długo, tak jak i noszenie kołnierza po wypadku nie może być stosowane zbyt długo. Tak więc pamiętajcie, żeby nie chodzić przypadkiem cały dzień w takiej poduszce, bo to się może komuś spodobać, może być Wam bardzo wygodnie i wtedy sobie w tym po prostu chcecie chodzić. Nie, tego nie wolno robić. Mięśnie mają prawidłowo pracować, aparat ruchu jest, jak sama nazwa wskazuje, stworzony do ruchu. Tak więc nie chcemy go w żaden sposób biernie zabezpieczać. Ale, tak jak mówię, na parę minut w ciągu dnia możecie też użyć czegoś takiego, a jeśli czegoś takiego nie macie, to popatrzcie, w jaki sposób można to zrobić, po prostu stosując gumę oporową. I teraz tak, jeden koniec gumy musisz zahaczyć o jakiś stabilny przedmiot. Ja zahaczam gumę na przykład sobie tutaj o klamkę. Następnie kładziesz sobie na ziemi jakąś matę i wszystko, czego będziesz jeszcze potrzebować, to jest na przykład poduszka pod głowę. I teraz zwróć uwagę, bierzesz sobie poduszeczkę tutaj, łapiesz gumę w ten sposób i zahaczasz sobie tę gumę o podstawę czaszki. Czyli ta guma wędruje tutaj. Ta guma może wędrować zarówno z tej strony ucha, jak i może iść przez ucho. Możesz ustawić sobie tą poduszkę lekko wyżej, tak, żeby głowa była lekko zgięta w górę. W tej pozycji próbujesz się troszeczkę rozluźnić, możesz poruszać sobie delikatnie głową, puścić swobodnie barki. Wykonaj parę głębokich oddechów. Możesz sobie mruczeć w ten sposób. Jeśli poczujesz się komfortowo, to odsuwasz się o 5 cm niżej.
Czyli w ten sposób. I ta guma znowu Cię pociąga, dajesz brodę lekko w dół, a guma Cię wyciąga. I musisz czuć się komfortowo. Nie możesz czuć dyskomfortu żadnego. Musi to być przyjemne dla Ciebie. Takie delikatne rozprężanie. Możesz sobie ewentualnie tu położyć ręce albo przez nos oddychać i mruczeć. Zamknij sobie oczy. Możesz sobie medytować. Wyobrażać sobie, że Twoje ciało jest zrelaksowane. Po kolei wyobrażać sobie poszczególne części swojego ciała, czoło, policzki, brodę, nos, obręcz barkową, cały swój kręgosłup. Sobie to tak wizualizować, że jesteś luźny, luźna, zrelaksowana i w tej pozycji przez 5 minut sobie po prostu swobodnie poleżeć. Musisz pamiętać, że zawsze z takiej trakcji należy wychodzić bardzo powoli, czyli zdejmujemy gumę powolutku, puszczamy tę gumę i nie wolno się od razu zerwać. Czyli bardzo powolutku, z uszanowaniem tych tkanek, możesz sobie tą głową poprzetaczać w jedną stronę, w drugą stronę, trochę na boki, w ten sposób i powolutku sobie wstawać. Pamiętaj, że tak naprawdę samo wykonywanie trakcji nie załatwi problemu. Jest to dobry sposób do tego, żeby te tkanki miały lepsze warunki do regeneracji. Natomiast wszystko później, co musisz jeszcze robić, to jest stabilizowanie tego kręgosłupa. Żeby kręgosłup mógł się regenerować, to musisz zachować zasady związane właśnie z uruchomieniem, z poprawieniem krążenia, a później z ustabilizowaniem tego kręgosłupa na swoim miejscu. No i zadbać o ten tak zwany lifestyle, czyli o to, żeby ten Twój kręgosłup funkcjonował w lepszych warunkach, czyli nie pochylać się za dużo, nawadniać się odpowiednio, spać w dobrej pozycji i tak dalej. Wszystko to, co jest istotne z punktu widzenia codziennego funkcjonowania. W tym odcinku to będzie wszystko. Dziękuję Ci bardzo serdecznie za wszystkie komentarze. Mam nadzieję, że to ćwiczonko zaprezentowane dzisiaj bardzo Ci pomoże. Do kolejnego razu, do zobaczenia. Cześć.